Obwód trójkąta ABC przedstawionego na rysunku jest równy. Mam tu trójkąt prostokątny. Trójkąt prostokątny, w którym jeden z kątów jest równy 30 stopni. Tu mam krawędź A, zatem tu musi być 60 stopni. Jak to było w trójkącie specjalnym 30, 60, 90? Jeśli ten bok ma długość A, to przeciwprostokątna jest 2A, a druga przyprostokątna jest A pierwiastków z 3. Pytają nas o obwód tego trójkąta. Obwód, czyli suma długości wszystkich boków A plus 2A plus A pierwiastków z 3. Tu mam wyrazy podobne, to jest 3A, dodać A pierwiastków z 3. Czy mam taką odpowiedź? Nie ma takiej odpowiedzi. Mogę jeszcze A wyłączyć poza nawias, 3 dodać pierwiastek z 3. Czy taką odpowiedź mam? Tak, jest to odpowiedź C. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.